No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.
Siemaneczko, ja jestem Keron, a w dzisiejszym odcinku wbijemy sobie 500 pucharków na Shelly i co? Jeśli takie odcinki wam się podobają, to zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i bo to mega w sumie motywuje, a jest za darmo, także polecam. A i bez zbędnego przedłużania my już lecimy do gierki. I co? 500 pucharków na pierwszym poziomie mocy. No spoko. W ogóle w prawym górnym rogu wyświetla wam się ankieta. Jak chcecie, to możecie zagłosować, jaką kolejną postać mam wbić na 500 na pierwszym poziomie mocy, a ja postaram się to zrobić.
Okej, dziękuję wam za oglądanie. Jak widzicie, udało mi się zdobyć 20 rangę, ponad 500 pucharków na pierwszej mocy. Także co, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwonem i do następnego i trzymajcie się, siema.